Witajcie, kochani. Nagrywam film, aby po raz któryś prosić Was o pomoc dla osoby, którą wielu z Was już zna, bo już kiedyś mieliśmy okazję jej pomagać. Chodzi o Karolinę. Moi drodzy, ale sprawa jest nieco inna niż kiedyś. Kiedyś pomagaliśmy finansowo zbierać na węgiel, jakieś artykuły spożywcze, czy choćby <clears throat> doprowadzić dom do stanu, który pozwoli na normalne życie bez pleśni, bez grzyba i tak dalej, i tak dalej. Natomiast teraz, kochani, sprawa jest całkowicie inna, ponieważ Karolina chce, i to dosłownie teraz powiem, chce stanąć na własne nogi. I to nie jest przenośnia. Ci z Was, którzy nie wiedzą, jak wygląda Karolina, co jest z jej zdrowiem, zaraz się dowiedzą. Żeby nie przedłużać, już Wam pokazuję, o co mi chodzi. Tutaj, moi drodzy, na tym zdjęciu jest właśnie Karolina. I jak widzicie, wcale nie przesadziłem, mówiąc, że chce stanąć na własne nogi. Jest tutaj, kochani, problem z dużą nadwagą, która przeszkadza właściwie we wszystkim. Ja miałem kiedyś, a i obecnie mam lekką nadwagę <clears throat> i powiem Wam, że jak kiedyś ważyłem 113-115 kg, to to jest nic w porównaniu z tym tutaj, co widzimy z tą nadwagą. To miałem problem z wieloma rzeczami. Miałem problem schylić się, zawiązać buty, bo brzuch mi przeszkadzał. Ciężko mi było wstawać rano z łóżka i ogólnie czułem się ociężały. Natomiast no, później udało mi się schudnąć, jak wiecie, ale później znowuż przestałem stosować dietę i powoli zacząłem wracać do tego, co było. Na szczęście nie wróciłem całkowicie do tego, co było i znów będę chciał zrobić sobie dietę, ale kochani, to ja mogę tak zrobić, bo już raz to zrobiłem i prawdopodobnie uda mi się taką drakońską dietę cały czas na głodzie wytrzymać, z pomocą oczywiście Pana Boga. Natomiast w tym przypadku tutaj Takie coś nie przejdzie, ponieważ no nie przejdzie. Rozmawiałem z Karoliną niejednokrotnie i nie każdy, kochani, potrafi na przykład pół roku żyć z dnia na dzień, będąc głodnym. Spróbujcie nie jeść przez 3 dni. Tylko przez 3 dni spróbujcie nie jeść, albo przez tydzień jedźcie codziennie, na przykład tak jak ja kiedyś jadłem 20 deko kiszonej kapusty i jakiś owoc. To jest ciężka sprawa. I mało tego, nie każdy organizm takie coś wytrzyma. Nie wiem, czy mi się uda teraz jeszcze raz powtórzyć tą dietę, ale będę chciał. Moi drodzy, i teraz takie słowo do wszystkich tych pseudodietetyków, do wszystkich tych pseudopomagaczy, bo wielu jest takich. Pamiętam, były jakieś tam głosy, że złośliwe, kiedy pomagaliśmy Karolinie, że ma iść do pracy, a nie żebrać czy coś takiego. Słuchajcie, jak w takim stanie iść do pracy? To jest niemożliwe. Po drugie, nadwaga nie wynika często gęsto, gdybyście nie wiedzieli, z obżarstwa, które jest grzechem. Nadwaga wynika z genetyki. I ja na przykład, kiedy rzuciłem dietę, czyli kiedy przestałem być głodny, dosłownie mówiąc, i zacząłem jeść normalnie, nie jak świnia w korycie, żeby się utuczyć jak wieprz, tylko jeść normalnie, to od razu waga zaczęła mi wracać do tego, co było. I nie mogę sobie pozwolić jeść tak jak normalny człowiek. A znam ludzi, którzy są chudzi jak palec, a jedzą za dwóch albo za trzech. I to przypuszczam, że też takich ludzi znacie i im zazdrościcie, bo ja zazdroszczę. Więc genetycznie, jeżeli ktoś jest tak skonstruowany, niestety, że pozwala sobie jeść normalnie i tyje od razu, to nie jest to wina tego człowieka. I chciałbym też prosić wszystkich pieniaczy i złośliwych ludzi, aby się nie udzielali pod tym filmem, <clears throat> jeżeli nie chcą pomóc. Wolę o tym powiedzieć, bo sam wolę uniknąć czytania głupich komentarzy. Ja oczywiście tych komentarzy nie umieszczę, nie przepuszczę pod film, ale chciałbym też sobie darować czytania tego, bo kiedy coś takiego czytam, to mi się chce żygać najzwyczajniej. Przepraszam za ostre słowa, ale tak jest. Wracając do tematu, kochani.
Karolina chce stanąć na własne nogi, chce coś ze sobą zrobić, chce normalnie funkcjonować, normalnie żyć. Stąd ta zrzutka. Linka zamieszczę pod filmem tutaj do tej strony. I <clears throat> jak widzicie, problem jest duży, ale można tutaj zrobić, poczytacie sobie, można wykonać jakąś operację. Jest tutaj to mniej więcej opisane, co to są za zabiegi, jak wyglądają, do czego to dąży. Więc możecie sobie otworzyć i przeczytać. Tutaj, jak widzicie, jest 365 zł dopiero uzbierane z 19 tysięcy. Ja nie wiem, czy uda się to uzbierać, natomiast spróbujmy pomóc. Jeżeli nie w tym miesiącu, to nie wiem, na co się Karolina zdecyduje. Może po prostu zrobimy takie konto, na które każdego miesiąca będę starał się wpłacać pieniądze, które od Was uzbieram, albo od ludzi uzbieram, albo skądś wezmę, nie wiem skąd. W każdym razie chciałbym, aby jeżeli nie teraz, to w przyszłości uzbierać tą kwotę, jak to się mówi, grosz do grosza, i wtedy zrealizować tę operację, żeby pomóc. Jeżeli ktoś z Was nigdy nie był w takim stanie, nie miał nadwagi, to nie będzie wiedział, co taki człowiek przeżywa, ale proponuję założyć sobie dwa worki 25 kg z przodu i takie same dwa worki z tyłu <clears throat> i spróbować tak chodzić. I potem rano wstać z tymi workami. Bo tak to mniej więcej, takie życie mniej więcej w ten sposób wygląda. Jest bardzo ciężko, stawy są obciążane, serce jest obciążone, wszystko w środku jest obciążane. Dochodzą potem do tego inne choroby, jak cukrzyca i tak dalej, co też u mnie miało miejsce i ma miejsce. I moi drodzy, dlatego moja prośba do Was, abyśmy pomogli, w miarę oczywiście możliwości. Czasy są ciężkie, ja wiem, jak jest.
I nie mogę od was wymagać, albo wymuszać, albo szantażować jakoś psychicznie, żebyście wpłacali pieniądze, których nie macie. Ja nie mówię o tym. Ale jeżeli wasze serce zostanie do tego pobudzone, to każda kwota, ja nie mówię tu o grubych tysiącach, ale każda kwota na pewno przyczyni się do tego, że kiedyś do tej operacji dojdzie. Mam taką nadzieję. Ja sam będę chciał sobie zrobić dietę, ale jak mówię, to jest mój organizm, moje decyzje, moje postanowienia i moje próby. Nie wiem, czy dam radę, tak jak kiedyś, być cały czas na głodzie, ale spróbuję. Natomiast ja nie mam tylu kilogramów do zrzucenia, co Karolina, bo u mnie to jest kwestia 10, może 15 kilogramów, żeby waga była elegancka, że tak powiem. Nie jest to taka wielka praca, jaką trzeba by było wykonać w przypadku tutaj właśnie Karoliny. I rozmawiałem z nią przez telefon niejednokrotnie, to ona stara się własnymi siłami schudnąć, ale to jest syzyfowa robota, że tak to nazwę. Dlatego postanowiła zrobić coś takiego. To i tak bardzo dużo, że się zdobyła na to, no ale potrzeba pieniędzy zwyczajnie do tego. Karolina jest osobą, możecie mi wierzyć, bardzo wesołą, bardzo pogodną i aż mnie to dziwi. Jeszcze się nie zdarzyło, że jak rozmawiamy przez telefon, żeby ona była jakoś wyjątkowo smutna, mimo problemów, które ma cały czas, mimo problemów z życiem codziennym, mimo problemów z chorobami, mimo problemów finansowych, życiowych i tak dalej. Tam jest tego mnóstwo, ale zawsze jest pogodna i zastanawiam się, jak ona to robi, bo ja na przykład jestem taką osobą bardziej depresyjną, która nie wiem, czy by sobie poradziła, <clears throat> będąc w takiej sytuacji ze wszystkim. Natomiast Karolina jest teraz też tak jakby głową rodziny i sama to wszystko tam stara się uciągnąć. Natomiast no, nie jest możliwe, prawda, żeby cały czas mieć na sobie obciążenie psychiczne, fizyczne i teraz jeszcze widzicie w takiej postaci. Dlatego chciałbym, aby ta pomoc doszła do skutku.
Ja sobie nie wyobrażam być w takim stanie i teraz podejmować walkę o cokolwiek, bo uwierzcie mi, że nadwaga to jest straszna rzecz, przeszkadza w normalnym funkcjonowaniu, przeszkadza w życiu i to okropnie. Dlatego chciałbym ulżyć Karolinie, ale sam tego nie mogę zrobić, nie potrafię. <clears throat> Natomiast porady, takie pseudoporady pseudofachowców, pseudodietetyków, jak ja to mówię, czyli inaczej złośliwych trolli pod tytułem nie żryj tyle, albo nie jedz cukru, nie jedz mięsa, nie, żryj kamienie najlepiej. Przepraszam, kochani, za te słowa, ale takie rzeczy się zdarzają, dlatego bym prosił o oszczędzenie sobie takich komentarzy. Taka rozmowa nie pomaga. Mówienie też komuś, kto ma problem genetyczny z nadwagą, że ma robić tak, ma jeść to i ma nie jeść tego, to też nie pomaga. Trzeba być w skórze takiego człowieka, a ja jestem w skórze takiego człowieka, żeby przekonać się samemu, jak to jest, kiedy chce się jeść normalnie, a nie można, bo człowiek od razu tyje. Jak to jest, kiedy trzeba by było być głodnym dzień w dzień, odmawiać sobie wielu, wielu rzeczy. A to nie jest takie proste, bo mamy wzrok, widzimy i reklamy z jedzeniem, widzimy na co dzień jedzenie. Ktoś w kuchni gotuje obiad na przykład. I teraz trzeba było sobie zatkać oczy, uszy i nos, żeby te wszystkie rzeczy do nas nie docierały, nie kusiły nas, a mało tego, nic by to i tak prawdopodobnie nie dało, bo w środku czujemy w żołądku ogromny głód, prawda? I mózg domaga się tego, żeby zjeść. Także jeżeli ktoś tego nie zna, to bym poprosił, żeby się nie wypowiadał, bo to są pseudoporady. Natomiast polecam wszystkim mądralom nie jeść przez kilka dni, w sensie takim, że jeść na przykład tak jak ja jadłem, czyli tam 20 gram kapusty kiszonej, to jest obiad, no i na kolację powiedzmy jedna mandarynka albo owoc mango i to połowa owoca mango. I polecam tak polecieć sobie przez tydzień. Natomiast jestem w stanie już teraz powiedzieć, że nie dacie rady czegoś takiego zrobić.
Wielu z Was nie da rady. 99,9% nie da rady w ten sposób funkcjonować normalnie, bo po 3 dniach już będziecie mieli dość. I na widok suchego chleba nie będziecie się mogli powstrzymać. Ja sam nie wiem, jak ja to wtedy robiłem. To była wielka pomoc Boża, że wytrwałem w takim czymś, że pół roku chodziłem głodny. Prawie pół roku, od stycznia do maja. Jadłem właśnie w taki sposób. Ludzie się tutaj, którzy mnie znają, ale tu z życia, z mojego otoczenia dziwili, moja rodzina, dziwili się, ale efekt był fenomenalny. Natomiast jak widać, nie wytrwałem w tym, bo to jest niemożliwe, żeby, nie było to wtedy dla mnie możliwe, żeby wytrwać cały czas w takiej diecie. Będę chciał powtórzyć ten wyczyn, ale już teraz troszkę później inaczej, bo jakąś dietę sobie skonstruuję, żeby mniej być głodnym niż wtedy, żeby jakoś wytrwać. Tak wygląda sprawa, moi kochani, nadwagi, sprawa jedzenia, sprawa genetyki takiej, jaką mają ludzie ze złą genetyką, taką jak ja mam, jak ma Karolina. Być może ktoś z Was zna ten problem, wtedy rozumie mnie i to, co ja mówię, bez problemu. Ci, którzy mogą jeść normalnie, to gratuluję i zazdroszczę. Kochani, ale nie jest ten film o mnie, nie będę tutaj rozmawiał o mnie, aczkolwiek no, chciałem napomknąć właśnie na temat tego problemu nadwagi, który mnie też dotyczył i dotyczy, bo znowuż przytyłem, co widać. Co jeszcze Wam powiem? No, oprócz gorącej prośby, no to cóż mam Wam powiedzieć? Tak więc bardzo Was proszę, abyśmy w jakiś sposób starali się pomóc. Tak jak mówię, jeżeli nie zrobimy tego teraz, nie uda się zebrać teraz, to chciałbym co miesiąc dokładać parę groszy do tej kupki, która się uzbiera i po jakimś czasie właśnie może uda się zebrać te 19 czy tam 20 tysięcy, 19 tutaj widzę. No i liczę na to, że się w końcu uda. Linka, jak mówię, wkleję pod filmem. Na moim Facebooku też jest link do tej zrzutki. No i cóż, kochani, Myślę, że i mam nadzieję, że z pomocą Pana Boga uda się to zrobić. Liczę na Wasze dobre serca. Dziękuję Wam, moi drodzy, za uwagę i chciałbym też Was przeprosić, że pojawiam się ostatnio prawie wcale, ale takie jest życie, że tak powiem, mam swoje problemy, mam swoje kłopoty i tak jak mówiłem, jak widzicie, kiedy trochę kłopotów zwala mi się na głowę, to jestem sparaliżowany, nie potrafię nawet do Was się odezwać. Natomiast podziwiam Karolinę za to, że jest taką pogodną, wesołą, ciepłą osobą i ma w sobie po prostu taką siłę, której ja nie mam. Będziemy chcieli, o tym też mówiłem z Karoliną, będziemy chcieli ją kiedyś odwiedzić, więc jeżeli ktoś jest chętny na takie odwiedziny, to można też do mnie na Facebooka pisać, bo będziemy właśnie w gronie znajomych chcieli tam jechać. No i posiedzieć, prawda, na kawie. Oczywiście będzie miło, na pewno. Tak więc, no, jeżeli chcecie, piszcie. W tej sprawie także nie znam terminu, kiedy byśmy tam jechali. Na razie, jak mówię, mam ciężki okres, ciężko mi się pozbierać, ciężko mi samemu ułożyć parę rzeczy, ale tym akurat nie chciałbym tutaj w tym filmie się za bardzo przejmować, więc skupmy się na tym, aby pomóc Karolinie, kochani. Dziękuję Wam wszystkim jeszcze raz za uwagę. Jeszcze raz przepraszam, że mnie nie ma, że nie bywam tutaj już na tym kanale tak często jak kiedyś, a praktycznie w ogóle teraz, że wyskakuję z takim filmem, że nie opowiadam Wam o Panu Bogu, o Piśmie Świętym, o Słowie Bożym, tylko o dziewczynie, która potrzebuje pomocy, ale jest to dla mnie na tyle ważne, że jak sami widzicie, przełamałem swoje problemy, swoje kłopoty i postanowiłem nagrać ten film. Tak więc jeszcze raz gorąca prośba, pomóżmy jej. Chwała Panu Bogu, kochani, trzymajcie się. Życzę Wam zdrowia, pogody ducha w tych ciężkich czasach, abyśmy wytrwali do przyjścia naszego Zbawiciela. Trzymajcie się i z Panem Bogiem.